Jako ostatni wchodzi teraz Muzyk i chyba wszystkie konie są już w maszynie. Gonitwa się rozpoczęła. Dobrze wystartowała Temida, nieźle przyjął start także Muzyk. I te dwa konie wraz z Ulsanem są na czele. Tuż przy nich przy kanacie Tyrolean Knight. Poprawia teraz także Brigida. Został troszeczkę Horyzont, poprawia teraz polem. Na czele Temida wraz z Muzykiem. Tuż za nimi Brigida, dalej Ulsan, Hima, Horyzont i na końcu w tej chwili galopuje Tyrolean Knight, ale wszystkie konie razem. Teraz na prowadzeniu Muzyk, on wyprowadza na prostą, bliżej kanatu Temida. Tuż za nimi finiszuje Brigida. I Muzyk w tej chwili z niewielką przewagą goni go Brigida. Polem rozpędza się Horyzont. Muzyk na prowadzeniu, Brigida jest druga. Ładnie galopuje Ulsan. I także ładnie Brigida. Ulsan, Muzyk, Brigida. I w tej chwili Ulsan, druga jest Hima. Ulsan, Hima, na miejscu trzecim Temida. I dalej pozostałe konie.